Cześć! Ja jestem Śledzik, witam was w kolejnym odcinku Shakes and Fidget. E, niestety nie mam jeszcze nowego sprzętu do nagrywania, ale nazbierało się trochę rzeczy jest do zrobienia przez ten czas, gdy nie nagrywałem. No i przydałoby się to wam pokazać. E, tak, jak widzicie, mam sto dziesięć grzybów i to jest e, głównie dzięki temu właśnie, co tutaj się zdarzyło. E, czyli przez jakiś czas nie działały serwery i Playa postanowiła, że da wszystkim po trzydzieści grzybów, więc fajno, fajno. Przyda się na pewno. I tak, jeszcze jest update, tylko on chyba nie wyszedł jeszcze na telefony. Tu będzie coś związanego z areną. Jeszcze nie wiem, jak to działa. Powinienem w sumie obejrzeć na YouTubie, ale no nie chciało mi się jakoś. I jeszcze jakieś nowe enchanty, coś w tym stylu, jakieś ogniste na przykład. Więc jak wyjdzie, to będzie fajnie, bo jeszcze tego nie ma niestety tutaj. I tak, po prostu zacznijmy sobie powoli ogarniać rzeczy. Mam pełną toaletę, więc sobie ją spuśćmy. I co dropnie? Czemu? <laughs> Ja już nie mogę z tym normalnie. Nie wiem, czy przynajmniej jeden przedmiot epicki mi wypadł stąd. I znowu jakieś na szczęście. No, to jest bezwartościowe tak naprawdę. Dlaczego? E, dobra, zrobiłem sobie tutaj dwa przedmioty w sumie do zamienienia. Już mają klejnoty, tylko wystarczy je ulepszyć. To na razie je sobie po prostu wsadzę. I pójdźmy jeszcze odpalić jajka, bo nazbierałem ich dwa. Znaczy dwa jajka mam i jedno chyba zużyłem niechcący. I to była Skarabara, tak. Więc ją sobie dropnąłem. Niestety jednego jajka nie udało mi się zdobyć. I nie wiem, czy jeszcze jest szansa na nie. Więc <laughs> najwyżej sobie poczekamy rok. Tak, mamy tutaj zawieszawsze, czyli będziemy mogli sobie wreszcie ją levelować. Mamy trochę tych jagód, więc dajmy sobie. Wbijmy na czwarty level. Tak, zaatakujmy może coś tutaj. Dostaniemy jakieś żareło, jeśli się uda. O, udało się, spoko. I tak, w ogniu mamy odblokowanego smoka. Kurde. I nie wiem właśnie, w co iść tutaj, bo te pupile będzie ciężko znaleźć. Myślę, że może tego udało nam się dropnąć, bo zanim zbierzemy, to trochę czasu minie, naprawdę, więc no. Tak, chyba że udałoby się nam pokonać jeszcze tutaj jednego pupila, więc sprawdźmy. Ale wątpię to, bo już nieraz próbowałem i jak widzicie, słabo to idzie.
E, więc tak. Nagrywa się to? Nagrywa. Mam już, kurde, boję się, że <laughs> nie nagrywało się, ale nieważne. Eee, tak, więc wejdźmy sobie do portalu <laughs> i tak to się nie opłaca robić. Będzie trzeba znaleźć lepszą gildię, bo eee, no. Kurde, nic tu się nie dzieje, tak naprawdę. Więc zaatakujmy też tutaj, też dużo nie zrobiliśmy. I co tu jeszcze ciekawego? Na pewno tutaj coś jest do roboty. Jakiś klejnot, więc sobie weźmy i poszukajmy kolejnego. E, tak, możemy coś ulepszyć, tylko co by tu ulepszyć? Mm, myślę, że Akademię ulepszymy, niech się ulepsza. Trochę koszt, to kosztuje, ale mamy sporo, nawet, <laughs> nawet mało w sumie kosztuje. E, mamy nadal pełno surowców. Tak, tutaj też są rzeczy do zrobienia. Zbierzmy sobie expa całego. E, I jeszcze raz. trzydzieści osiem milionów. Może nawet level wpadnie. Przy odrobinie szczęścia. trzydzieści siedem milionów. I chyba ostatni raz trzydzieści trzy miliony. Tak. E, co by tu ulepszyć? Myślę, że to jest na poziomie dziesiątym, jak dobrze pamiętam. Jest na poziomie dziesiątym, a to jest na poziomie dziewiątym, więc e, ulepszymy. Niech się ulepsza. Spoko. Co tu się dzieje? Tak, jest kolejny level, więc dwieście pięćdziesiąty ósmy. Yy, klejnot któryś tu wpadł. Mi się wydawało, że zielony, ale widocznie się pomyliłem. Tak, to co by z tym zrobić? Chyba przemielić na kryształy. A, i <laughs> tak, zapomniałem już o tym prawie powiedzieć. Jak widzicie, w plecaku mam trzy nieśmiertelki i wszystkie dropły za ten, jak to, yy, bez grzybów, więc naprawdę fajnie. To też sobie dajmy kowalowi. Czemu tak mało kryształów za to dostałem? Znaczy tu w ogóle nawet w sumie. Ale tak, dobra, ulepszmy to sobie parę razy. Tak, jeszcze żeby nam starczyło tego kryształu, chociaż mamy go sporo, naprawdę sporo, więc nie muszę żałować. Tak naprawdę nawet może nam żelaza szybciej zabraknąć niż tego kryształu. A ulepszmy sobie czwarty raz. Czemu nie? Stać mnie. E, tak, i co tu jeszcze było? Buty. Tak, buty do ulepszenia. Więc ulepszamy. I mamy jakieś lepsze ajcy wreszcie. E, szkoda, że wcale to nic ciekawego nie wypadło. Naprawdę szkoda. Dobra, buty ostatni raz ulepszamy.
Yy, zajdźmy teraz yy, do sklepu magicznego. Jakieś eliksiry. Niestety same słabe. Mm, na razie jestem napity w sumie. Nie chcę marnować szczęścia lepszego, bo mam jeszcze jedenaście godzin yy, średniej potki. W sumie to słabo, jak na mój level naprawdę słabo, ale no to jednak kosztuje znaleźć sobie potki w grzybach. Mm, trzeba trochę wydać tych grzybów, żeby znaleźć fajne potki. Więc tak, zaatakujmy sobie jego. Yy, słabo mi on idzie. Naprawdę słabo. Jeżeli nie mam na sobie potek, to, to nie robię mu damage'a. I w sumie teraz już nie pamiętam, ile on miał. Chyba nawet też na minus poszło. Dobra, ale to nieważne. Pójdźmy sobie do trzynastego piętra, zobaczmy, jak tam pójdzie. A, może być ciężko. Naprawdę <laughs> ciężko. Strasznie mało mam H P. Może jakbym wypił nieśmiertelkę, to by coś to dało, ale i tak w sumie wątpię. No, jak widzicie, tutaj raczej nic się nie uda zrobić. Więc yy, spróbujmy może Staros. Czemu nie? Zawsze opala się, opyla się spróbować. Ale jak widzimy, takie wyniki są, że już nawet nie chciałem klikać, niechcący kliknąłem. A to by się okazało śmiesznie, by było, jakbym wygrał. No, przegrałem. Nieważne. Jeszcze tutaj wbijmy na chwilę. O, ładny damage. Kolejny ładny damage. To już trochę gorzej. No i przegraliśmy. Tak to jest. Niestety. Yy, wieżę mam pięćdziesiąt procent. Czy ją robić? Spróbujmy jeden raz. Bo w sumie nie pamiętam, jak ciężko tutaj będzie. O, i wygraliśmy jakiś pas. No niestety słaby. Yy, przejdźmy sobie gdzie indziej. Na przykład do tutaj. Jak tam ohydny gremlin pójdzie? Ciekawe. No i wygraliśmy. Mm, słabiutkie itemy niestety, no naprawdę. Zróbmy trochę tego. Zaraz pewnie będę miał pełny plecak itemów. O, przegrałem. Ciekawe. O, jeszcze się nie wczytało dobrze. A tym razem wygram. Dobra. Jest git. E, jak ten te itemy? O, level? Czyżby level wbiłem? Tak, jest level. Spróbujmy wbić sześćdziesiąty dzisiaj? <laughs> Chyba nie, nie uda się raczej, e, bo lagi są. Jeszcze coś nie odpowiada. <laughs> Boże. Ja chcę mieć wreszcie mój nowy telefon. Musiałem, kurde, znowu muszę czekać na niego. No, tak czasami bywa. Ale jak będzie, to wreszcie będzie można ponagrywać normalnie jakieś może inne gierki się uda. Fajnie by było. Dobra, idziemy dalej.
Du, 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 du. Oślizły blob. Uda się? U, trochę słabo idzie. Chyba. Za pierwszym razem się nie udało. Ale jeszcze raz spróbujemy i... I udało się. Dobra. Jakiś słaby łuk. Znowu. Niestety. Ile trzeba mieć tutaj pokonanych, żeby odblokować kolejny klucz? Nie wiem, spróbujmy jeszcze jednego. Tak więcej niż połowa będzie akurat pokonana. Coraz ciężej idzie, ale ładny kryt w sumie poszedł. Tylko więcej takich poproszę. O, no kurczę, no. Weź, wytrzymaj trochę. Mamy mało wytrzymałości. Naprawdę. O, i to ja lubię. Dobra. Słaby item, ale expa przynajmniej trochę dostałem. E, tak, ciekawe jak tam tornadko wygląda. Może do stu uda się dobić. Ciekawe czy... Tak, możemy za darmo atakować. To, to jest... A, brak miejsca w plecaku. Trzeba trochę zwolnić. Więc rozmontujmy sobie to. A, nie mogę już. No niestety. Dobra, to sprzedam po prostu. A, pozbądź. W ten sposób. Szkoda trochę. Ale dobra. To mogę sprzedać, więc fajnie. Dobra, tak, na pewno, bo nie ma miejsca na kryształ. A to jest za drogie, żeby wyrabiać, więc nie. Nie będziemy robić. Yy, I dobra, i dalej. Atakujemy. Oby jak najwięcej udało się bez marnowania grzybów zrobić. Naprawdę, w tym tornadzie już dropią takie itemy, że lepiej, żeby nie dropił. Czasami. No właśnie, na przykład tutaj nie dropnął. I jest spoko. A tutaj jakieś słabe buty oczywiście i, i nie spoko. Dobra, szybciej. Dżin. Mało naprawdę damage robią. To da się przeżyć spokojnie. Dojdziemy do stówy. Znowu brak... Kurde, powinno być coś, żeby, żeby jakoś to zmienić. Ale niestety nie ma. I kalendarz mi odpowiada, oczywiście. Dobra, sprzedawajmy to szybciej. Ząbek. Sprzedamy. Ok. I buty sprzedamy. W sumie mógłbym wywalić jakiś kryształ stąd, bo nie wiem, który... O, ten jest do niczego, więc sprzedajmy. Zawsze to jakieś miejsce w plecaku.
A ten pas przyda się do czegoś? Nie przyda się. Pozbywamy się nawet za darmo. Nie ma co. Trzeba znaleźć jakąś epicką broń w sumie. Na maga. Bo już szukam jej długo. No, epicką poproszę. Bo chcę zrobić achievement. Dobra. Gdzie mamy dziewięćdziesiąt trzy. Uda się jeszcze siedem. Oby się udało. Jakieś słabe bronie lecą, tylko ja nie mogę. Nie chcę tego. W sumie to dostajemy też strasznie mało expa z tego, e, tornada, więc raczej na tym levela sobie nie wbijemy. No ale zawsze dobrze jest dobić trochę tego tornada, bo jednak achievement jest za ukończenie tornada. Trochę roboty przy nim jest, więc jakbyśmy zrobili te dziesięć procent dzisiaj, to już bym był szczęśliwy. Yy, tak, szybciej, szybciej. Jeszcze trzy. Dobra, pas jakiś i pewno już zapełniłem plecak, jak zgaduję. Idealnie, dobra. Nie zaskoczycie mnie powiadomieniem. Wyrzucamy trochę przedmiotów, jakichkolwiek. Nie wiem, kiedy użyć tych w sumie nieśmiertelek. Eee, myślałem sobie, że jak już będę miał pięćsetny level i zrobię wszystkie achievementy, to sprzedam konto. <laughs> W sumie ciekawe jest, za ile dałoby się sprzedać. W sumie też nie powinienem o tym mówić chyba na YouTube, ale no. Bo jednak to jest nielegalne, ale jeszcze się zastanowię na tym. Na razie nic nie myślę o sprzedawaniu konta, bo jeszcze dużo roboty na tym koncie jest. Więc no. Jak coś, to nie chcę bana. Jeszcze pokonajmy tego setnego, żeby przekroczyć tę granicę. I mam jakieś rękawiczki. Dobra. sto jeden pokonanych. I spoko. Co tu się stało? Coś się zlagowało. Hmm, nie rozumiem. Dobra. Chyba mój telefon już nie da rady. Ale pokonajmy jeszcze może tego niedźwiedzia. Fajnie by było. Trzymam kciuki, że dropła jakaś epicka brońka na maga. I but. No niestety. E, tak, odcinek już trwa piętnaście minut prawie. O, i wbiłem level. Czyli <laughs> tak, udało się zrobić to, co chciałem. E, wbiliśmy tornada dziesięć procent i mamy dwieście sześćdziesiąty poziom. Jeszcze co by tu zrobić? Myślę, że zakręcimy sobie kołem. O, <laughs> nie mam miejsca, kurde. Eee, ale zakręcimy sobie raz. Wrzucę tylko jakiś przedmiot znowu.
Mam w ogóle sto czterdzieści trzy miliony złota, więc będzie można je na coś wywalić. W następnym odcinku na przykład, jak już będę miał ten nowy telefon. Obym miał. Kurde. I expik. No niedużo, ale zawsze coś. Więc no, chyba to wszystko w tym odcinku, więc jeśli się spodobało, to zostaw łapę w górę, czy tam suba. No i cześć!